Słyszeliście o filmie Porwać Andrzeja, gdzie wystąpi Andrzej Grabowski?
Co robiłeś, jak było strzelane?
Nogi.
Weź ty już spierdalaj do domu.
Nie, nie słyszeliście, dlatego że ten film dopiero jest produkowany. Moi drodzy, um, znajomi, moi znajomi z Wrocławia właśnie wzięli się za pracę nad tym filmem intensywną i e, szukają waszej pomocy. E, Tak naprawdę szukają każdej złotówki na produkcję, bo robią to sami, nie dostali żadnej pomocy, ale na e, Polak Potrafi, największym portalu crowdfundingowym w Polsce, szukają pomocy właśnie różnych kinomaniaków. Więc jeśli macie ochotę wejść do historii polskiego kina, wejdźcie tam i kliknijcie. Polak Potrafi i film Porwać Andrzeja. Kto wie? A potem różne nagrody, spotkania w jacuzzi z Andrzejem Grabowskim.